Siemaneczko czołgiści, z tej strony Spichris. Dzisiaj pomówimy sobie o dwóch pojazdach, które pojawiły się w specjalnej edycji kolekcjonerskiej do kupienia za prawdziwą kasę, można powiedzieć. Są to oczywiście pojazdy z edycji Joker i o ile powiedzmy delikatnie, moim zdaniem przynajmniej, delikatnie przypominają to, czym kierował się Joker, to moim zdaniem są delikatnie przesadzone. Za dużo zielonego, za bardzo pstrokate. Joker co prawda był psychopatą, był szaleńcem, był seryjnym mordercą, ale jakiś swój styl posiadał i wydaje mi się, że te pojazdy delikatnie, może nawet mniej niż delikatnie od tego stylu odbiegają. Kolorystyka podobna, ale nie to samo. Tutaj możecie akurat zobaczyć wycinki przede wszystkim komiksów, jakimi pojazdami, jaką kolorystyką kierował się Joker, bo od tego trzeba zacząć. Joker pochodzi z komiksów, ze świata DC, więc tutaj macie, jak to może wyglądać, jak to powinno kolorystycznie wyglądać w stosunku do tego, co tutaj nam zaserwowała firma. Jeżeli chodzi nawet o najnowszy film z udziałem tego psychopaty, szalonego Jokera, czyli Legion Samobójców, możecie zauważyć, że pojazd, w którym się tam porusza, jest jednego koloru. Nie jest jakiś wydziwiony, jakiś, nie wiem, narypany, tu trochę zielonego, tam trochę fioletowego, tu nie wiadomo co. Jest po prostu jednokolorowy, czyli taki pod fiolet podpadający. Oczywiście tam jakieś tam światła, nie światła, ale nie jest to w jakiś dziwny sposób pstrokate. No tutaj twórcy poszli troszeczkę w inną stronę. Te pojazdy naprawdę są jak na Halloween, można powiedzieć. Kolorystyka, tak jak już mówiłem, podobna, ale mi akurat średnio ona odpowiada i nie bardzo pasuje do tego, co kojarzy mi się tak naprawdę z Jokerem. Oczywiście o gustach, jak to mówią, się nie dyskutuje, komuś innemu może się to podobać. Przy czym Bagieta wydaje mi się, że wygląda troszeczkę lepiej niż BMD, ale to też oczywiście kwestia osobistych jakichś tam preferencji. A co do samych pojazdów, jest to jedna z ciekawszych paczek tak naprawdę. I te pojazdy na chwilę obecną są naprawdę świetne. BMD 4 zawsze był moim zdaniem dobry, świetny zasięg spota, szybki, zwrotny, niski, niezły kamuflaż. Natomiast Bagieta wcześniej, no można powiedzieć, że mocno odstawała od tego, co byśmy chcieli w grze zobaczyć. Niecelna, mało obrażeń, ogromny, naprawdę ogromny rozrzut. Rakietki też nie miała za dobre, a pociskami ciężko było cokolwiek przebić, chyba że naprawdę stało już tyłem. Na chwilę obecną Bagieta na piątym poziomie jest jednym z najlepszych pojazdów, jakimi można grać. Świetna szybkostrzelność. Kiedyś miała tylko kilka pocisków i strzelało mniej więcej tak pach, pach, pach. W tej chwili wali jak szalona. Co prawda celność nadal pozostawia sporo do życzenia, ale rekompensuje to szybkostrzelnością po pierwsze, a po drugie potężnymi obrażeniami. 120 na jedną pesteczkę. Tutaj może sobie hajeki akurat wyrzucimy, niech się praktycznie nie strzela. Weźmiemy tylko tutaj tą amunicję i rakietki. Nie będę wrzucał w tej chwili tutaj na nią retrofitów, nie są mi aż tak bardzo niezbędne. Poza tym nie wiem, co z tym pojazdem będę potem robił. No zobaczymy jeszcze. Jeśli chodzi o BMDK, też nie jest, tak jak mówiłem, złym pojazdem, ale go praktycznie już wszyscy, można powiedzieć, znają. Może bardziej skupię się tutaj właśnie na Bagiecie, która jest uważana za pojazd w tej chwili tak zwany OP, czyli Overpowered. <laughs> Zobaczmy, jak ona się sprawdza. Weźmy sobie tutaj, zapuśćmy próbną jazdę. Poligon Alabino. Tutaj możecie w ogóle testować sobie dowolne pojazdy, jak się sprawdzają. Siomi z tym. Tak. Bitwa zacznie się za 3, 2, 1. Dobra, <laughs> jedziemy. No tak, tutaj coś naprawdę małego. To możemy ściągnąć z czegokolwiek. 20 pocisków w magazynku. Widzicie, jak to siada. Rakiety. Z rakiet możemy strzelać w ruchu. Proszę bardzo, siadło. Weźmy sobie na cel może coś troszeczkę cięższego. M60, zobaczcie. Nie ma problemu. Stańmy z przodu, jak myślicie, damy radę? Jak widać, dosyć często siada, a to jest tylko zwykłe działko. Tutaj oczywiście już troszeczkę gorzej, ale wiadomo, to ma największy pancerz, tak? Tutaj niestety niecałościowo. Jak nam skończy się amunicja, to oczywiście rakietki robią swoje.
Obiekt 430. Tutaj już akurat tak łatwo nie ma, jak widzicie. Jest dosłownie kilka miejsc, gdzie z przodu go przebijemy, ale jak już nam się uda go unieruchomić, proszę bardzo. Po prostu niesamowita, niesamowita siła ognia. Ale jak mówiłem, no te maluchy to w ogóle nie mają żadnych szans. Pojazdy lekkie i zwiadowcze tutaj kosimy dosłownie w przelocie. 20 pestek, po 120 pocisków każda. Wystarcza, żeby praktycznie każdego takiego wroga ściągnąć na serię, to niekoniecznie całą. Proszę bardzo, piąty poziomek srumu. A oczywiście jeszcze zapomniałem jednej rzeczy. Jeżeli zechcemy sobie, to zawsze możemy sobie taki cel tą umiejętnością wyznaczyć. Wyznaczone cele oczywiście dostają pełne obrażenia. Ja tutaj akurat widzę na poligonie, nie mogę tego przetestować, ale powiedzmy, że wiemy, o co chodzi. Proszę bardzo. Po prostu naprawdę wspaniała, wspaniała maszyna. Można w niej oczywiście wrzucić jeszcze jakieś ciekawe tutaj retrofity, wzmocnić jej słabe punkty, dodać ewentualnie na przykład jeszcze jakieś lornety na przykład, tak żebyśmy mogli zwiększyć odległości tych wrogów, wyznaczać sobie, spotować. Ładujemy amunicję, nie wiem, co jeszcze można by więcej załadować, ale amunicja myślę wystarczy. Możliwość oddawania strzału z rakiet podczas jazdy to po prostu coś niesamowitego, naprawdę coś niesamowitego. Jeżeli szukacie pojazdu, który <laughs> można podnosić sobie i nabijać statystyki, jak najbardziej godny polecenia, tym bardziej, że rakiety odpala jako broń dodatkową, więc tutaj bardzo szybko przeładowuje nam. Akurat tylko unieruchomienie, ale to by i tak oznaczało na normalnym polu walki likwidację. No dobrze, to tyle jeśli chodzi o bagietę. Naprawdę godny polecenia pojazd.
Malowanie co prawda nietypowe, <laughs> ale jak mówiłem, kto co lubi, zależy od gustów. Przyjrzyjmy się może jeszcze na chwileczkę BMD. I ponownie poligon, tym razem jednak BMD. Pojazd oczywiście nie bije już tak mocno jak bagieta, więc troszeczkę musimy się ostrzelać, ale również możliwość oddawania strzałów z pocisków kierowanych. Ale tak jak widzicie, już na przykład tego pojazdu od boku nie przebijemy. Tutaj wtedy strzelaliśmy sobie do czegoś innego, ale nie widzę w tej chwili takiego samego pojazdu akurat. Do obiekta żeśmy walili. Chciałem zobaczyć, jak to by wyglądało w przypadku BMD. No cóż, nie widzę, to zobaczmy sobie na przykład Urala, tak? Od boku również go przebijamy, ale nie jest już tak różowo jak w przypadku bagietki. Tak naprawdę penetracja tylko pełna od tyłu. No, troszeczkę będzie inaczej z OF-em, no wiadomo, niższy poziom, poza tym papier. Ale i tak gdybyśmy go chcieli skosić z tego działka, to naprawdę musimy się nastrzelać. Na szczęście właśnie pozostają jeszcze do pomocy rakietki. Czyli niektóre coś mogę wyznaczyć, a niektóre nie, ale czemu? Przed chwilą mi się zaznaczało, a teraz już nie mogę. No, najwyraźniej troszeczkę jeszcze błędów zostaje. <laughs> Co innego oczywiście cele lekkie, tutaj możemy pruć już całkiem nieźle. Zobaczmy ewentualnie jeszcze tutaj może coś mocniejszego. Szósteczka, MBT 70. No i właśnie jedna z wad. Nie opuścimy bardziej lufy. Od boku jest już ciężko. Nie wszędzie nam wejdzie.
T-80. Zobaczmy może tego sobie jeszcze. Jak widać, można próbować po gąsienicach. Wieżę już niekoniecznie. Tak to mniej więcej wygląda. A jeżeli chodzi o parametry tych działek przede wszystkim, to zaraz Wam jeszcze tutaj pokażę na koniec, jak to mniej więcej wygląda. Penetracja, jeśli chodzi o amunicję, 30 mm kaliber, długość serii 90, penetracja 125 mm, więc tutaj od boku, tak jak mówiłem, no, bez problemu, od przodu już gorzej, natomiast bagieta ma tej penetracji aż 190 mm. To jest naprawdę potężna wartość, jeśli chodzi o tą maszynę. Potężna szybkostrzelność do 200 strzałów na minutę, plus jeszcze 20 pocisków załadowanych. No po prostu masakra. Pojazdy na tym samym poziomie, no weźmy na przykład sobie co tam, Leosia dajmy na to. Zobaczmy. I on ma chyba z przodu, ile on tam miał z przodu? 100... No, przepraszam, kadłub ma 70 nawet tylko, więc <laughs> nic dziwnego, że możemy to przestrzelić. Wieża ma z przodu 200, więc niewiele więcej. Także tylko wieżę byśmy tu na przykład z bagiety nie przestrzelili, cała reszta powinna tu nam siadać. Coś bardziej opancerzonego. T64, na przykład Hunter, kadłub tylko z przodu i wieża. Cała reszta, zobaczcie, do przebicia, nie ma problemu. Nawet wieżę od boku przestrzelimy z bagiety, nie uda nam się to z BMDK. I kolejny pojazd, po prostu tylko czołowo nie jesteśmy w stanie tego normalnie przebić z tego działka, ale tego, czego nie przebijemy z działka, możemy zawsze próbować przebić rakietą. Czyli przeciwpancernym pociskiem tutaj kierowanym BGM-71B TOW. Penetracja 460 mm. Poradzi sobie z większością pancerzy. Jeśli chodzi oczywiście o BMD czwóreczkę, tutaj nie będzie wcale gorzej. Penetracja do 700 mm, tylko obrażenia trochę mniejsze. 360 do 440.
O, gdzieś mi uciekła ta bagietka. 360, 440 tam mieliśmy, tu mamy aż do 605. No po prostu bagieta, jeśli chodzi o swoje możliwości, bije znacznie na głowę pojazdy na swoim poziomie. No cóż, jeżeli komuś odpowiada ta kolorystyka, jest w stanie poświęcić trochę kasiury na zakup, to bagieta jest jak najbardziej godna polecenia. W tej chwili są specjalne eventy, w których można trochę złota zgarnąć i jeżeli ktoś gdzieś tam ma jeszcze troszeczkę <laughs> zakiszone, naprawdę, naprawdę polecam. Ja się już będę z Wami tutaj żegnał. Trzymajcie się, do usłyszenia!